Witam, z tej strony Nightshade, a to jest rozdział dwudziesty piąty. Prawda wyjdzie na jaw. Przez dobrą chwilę Lyra stała jak wryta. Spojrzała na swój ogon, potem w dół, na swe kopyta. Na krawędzi wzroku widziała czubek swojego rogu. Ale nie było czasu do stracenia. Nie wiedziała, jak długo dokładnie była nieprzytomna. Machnięciem rzuciła z tylnych kopyt buty, już na nią nie pasowały i tylko by ją spowalniały. Spróbowała odzyskać orientację, przypominając sobie, w którym kierunku był dom, i zaczęła po prostu biec, no raczej galopować. Lada moment się obudzi, musi się obudzić, to niemożliwe, żeby Discord był tutaj, w Filadelfii. Coś wpadło Lyrze do oka i zatrzymała się z poślizgiem. Zamrugała kilka razy, by się tego pozbyć. Po chwili spadło ich jeszcze kilka gęstych, brązowych kropli. Za chwilę na jezdni zaczęły tworzyć się kałuże mleka czekoladowego. No jasne, to samo co zrobił w Ponyville. Lyra pokręciła głową i ruszyła dalej. Jej koszulka i spodnie były luźne i obszerne. Zaczynały przemakać na deszczu. Od tego mleka pewnie zaczną brzydko pachnieć. No nie, po co ona teraz o tym myśli? Naszyjnik z lirą, identyczną z uroczym znaczkiem, który właśnie pojawił się z powrotem na jej biodrze. Zadzie, poprawiła się w myślach. Uderzał o jej szyję, gdy galopowała wzdłuż jezdni w stronę domu. Minęła stojący na poboczu samochód. Zauważyła, że jego opony z okrągłych stały się kwadratowe. Kierowca, ktokolwiek to był, musiał go tu zostawić i iść dalej na piechotę. W końcu Lyra dotarła z powrotem do domu. Na podjeździe nie było auta. Może nie była nieprzytomna tak długo, jak sądziła. Przypomniała sobie porzucony pojazd o kwadratowych kołach. Nie wiedziała nawet, co się działo w miasteczku, ale nie mogło to być nic przyjemnego. Jak ludzie reagowali na to, co się działo? I, co ważniejsze, jak zareagują jej rodzice, kiedy wrócą do domu i znajdą ją w takim stanie. Nie dało się przewidzieć, kiedy dokładnie powrócą. Wyjaśni sprawę z rodzicami i z Chlo, kiedy tu dotrą. Pod warunkiem, że nic się im nie stało. Na razie zdobyła się na ostatni zryw i wbiegła na ganek. Klucz miała w kieszeni. W pierwszym odruchu chciała po prostu wsunąć tam rękę i go wyjąć, ale oczywiście o tym nie było mowy. Za pomocą magii. Nawet tak niewielka ilość magicznej energii wymagała pełnego wysiłku. Wyciągnęła kółko z kluczami z kieszeni, wsadziła klucz do zamka, po czym usiłowała go otworzyć. Wydawało się jej, że trwa to wieki całe, nie bez powodu klamki w Equestrii nie służyły tak naprawdę do przekręcania. Drzwi otworzyły się w końcu i niemal wpadła do środka, zadowolona, że schroniła się przed deszczem. Zatrzymała się, by odetchnąć, zamknęła za sobą drzwi kopniakiem tylną nogą.
Wszystko to było takie duże, nigdy jeszcze nie przebywała w człowieczym domu jako kucyk. Pamiętała tylko, jak przebywała przez parę chwil w zamku Canterlot i jak wszystko wydawało się mniejsze, gdy stanęła na dwóch nogach. Tu nic nie było przeznaczone dla kucyków. Bez dłoni była teraz praktycznie bezradna. Podniosła jedną z przednich nóg i zaczęła wpatrywać się w mokre, potargane zielone owłosienie. Pokrywało ją całą i było to dziwne uczucie. Jak ona mogła kiedyś do tego być przyzwyczajona? I ważniejsze, co powinna zrobić teraz? Tam na zewnątrz był Discord i jej rodzina prawdopodobnie prędzej czy później wróci. Według zegara Lyra była na dworze mniej niż godzinę. Było lepiej niż sądziła. Ale gdy to wrócą, będzie musiała im wyznać wszystkie kłamstwa, które im opowiedziała. Wolała o tym nie myśleć. Ale najpierw na podłogę skapywało z niej mleko. Z Discordem nic nie mogła zrobić, ale to? To nie było najlepsze możliwe pierwsze wrażenie. Lyra udała się w stronę schodów, na pierwszym stopniu potknęła się i krzyknęła cicho, dalej szła już wolniej. Te schody były za wąskie, nie stanowiło to problemu wcześniej, kiedy była człowiekiem. Na górze były dwa prysznice, jeden w kabinie, drugi z wanną. Wiedziała, że do kabiny nie zmieści się wygodnie, więc zdecydowała się na ten drugi. Strząsnęła naszyjnik z głowy i dała mu upaść na blacik obok umywalki, po czym wykręcając ciało zdołała z pewną trudnością ściągnąć z siebie mokre ubranie. Sprawiło jej to trudność, ale nadal zbyt niewygodnie było używać magii. Z jakiegoś powodu przypomniało jej się pytanie Bonbon, czy noszenie ubrań przez cały czas było uciążliwe. Gdy nie miało się dłoni, odpowiedź brzmiała najwyraźniej tak. Nie miała wyboru i musiała użyć magii, żeby odkręcić wodę. Przez jakiś czas zmagała się z kurkiem, aż chlusnął na nią strumień zimnej wody. Udało jej się przekręcić kurek na drugą stronę. Odetchnęła z ulgą i pod lecącą ciepłą wodą zdołała zebrać myśli. Działo się zbyt wiele i zbyt szybko. Discord w jakiś sposób znowu uciekł, a ona go tu sprowadziła, a przynajmniej otworzyła mu drogę. Ludzie znów byli skazani na wymarcie. Nie mogła nic na to poradzić. Nikt nie mógł nic poradzić bez elementów harmonii. Zebranie myśli było złym pomysłem. Popchnęła kurek za pomocą kopyta, by zakręcić wodę, po czym spróbowała telekinetycznie przesunąć ku sobie ręcznik. Powoli przypomniała sobie podstawy czarowania. Trochę to potrwa, zanim całe to jej mokre futro wyschnie, ale przynajmniej już się nie lepiła.
Lyra weszła do sypialni, by poszukać jakichś czystych ubrań. Jasne, kucyki ich zwykle nie nosiły, ale chciała nadal zachowywać się jak człowiek. Zresztą ubierała się codziennie przez całe miesiące, zanim stała się człowiekiem. Znalazła czystą białą koszulkę. Poczuła się dumnie, gdy udało jej się zapiąć guziki magią. Ubrania nadal były za duże, ale nie obchodziło jej to. Wciągając koszulkę przez głowę, zauważyła kątem oka swą Lirę stojącą na toaletce, a obok swoją gitarę. Prawdopodobnie nigdy już nie będzie mogła na niej grać. To nasunęło jej myśl o tym, jak też jej przyjaciele w Des Moines radzili sobie z Discordem. Miasto było setki mil stąd. Zastanawiała się, czy chaos aż tak daleko się rozprzestrzenił. Teraz była już ubrana, dość czysta i nie pozostawało już nic więcej do zrobienia, jak tylko przygotować się na nieuniknione. Zauważyła na półeczce w łazience swój błyszczący naszyjnik i znów narzuciła go na szyję. Teraz traktowała go jako coś w rodzaju talizmanu na szczęście. Tam, w zamku Canterlot, kiedy pożegnała się ze swoją adoptowaną rodziną i zapewniła ich, że w ludzkim świecie będzie w zupełności bezpiecznie. Podążyła przez przedpokój do pracowni malarskiej swej matki. Nie szła tam w jakimś określonym celu, po prostu nie mogła bezczynnie siedzieć. W środku był niedokończony obraz. Miała to być okładka dla jakiegoś innego pisarza. Za nim było okno, przez które widać było przód domu. Długi podjazd sięgający aż do jezdni, gdzie jej tata biegł właśnie do drzwi, osłaniając oczy przed padającym mlekiem czekoladowym. Lyra spanikowała. Wybiegła z pokoju, skręciła do przedpokoju, omal się znowu nie potknęła przy schodzeniu po schodach. Przybyła w samą porę, by ujrzeć, jak drzwi zaczynają się otwierać. Zareagowała bez namysłu. Rozbłysk róg, drzwi zamknęły się. Uderzyła w nie całym swym ciężarem i stanęła, by złapać oddech. Oczy miała szeroko otwarte. Co ja wyrabiam? Mruknęła. Nie odstąpiła jednak od drzwi. Lyra? Jeśli tam jesteś, otwórz drzwi. Co się dzieje? Jeśli on ją zobaczy... Nie powiedziała nic, bo i co mogła powiedzieć? Kto tam jest? Lyra? Powiedz coś. Nie jestem pewien, co tu się dzieje, ale coś pada z nieba. Auto się zepsuło. Musiałem tu biec z... Tato? E... Głos jej osłabł. Pamiętasz tę historię, którą opowiadałem Chlo? Tę Equestrii? Lyra, dobrze, że jesteś w domu. Po prostu otwórz drzwi. W głosie słychać było ulgę. To naprawdę ważne. Muszę ci coś powiedzieć. Teraz. Porozmawiać możemy w środku. Wiem, że dzieją się tu dziwne rzeczy, ale to nie powód, żeby mnie nie wpuszczać. Po tonie głosu poznała, że traci cierpliwość. Odsunęła się powoli. Tak mi przykro, powiedziała, wpatrując się w podłogę. Ojciec wszedł do środka i rozejrzał się za nią. Lyra, co się...
W tym momencie spojrzał w dół, cokolwiek chciał powiedzieć, w następnej kolejności nie mógł tego z siebie wydusić, skoro ujrzał w miejsce swej córki małego, zielonego kucyka. Lyra za to od razu zaczęła wszystko wyrzucać z siebie. Przepraszam, nigdy wam nic nie powiedziałam. Chciałam tylko być normalna. Nigdy nie pragnęłam niczego bardziej od tego, by żyć zwykłym życiem człowieka. I myślałam, że jeśli wam powiem, że wszystko zapomniałam, to mi uwierzycie. I przepraszam, strasznie przepraszam. Jej ojcu odebrało mowę. Stał tam i się w nią wpatrywał. W końcu udało mu się wykrztusić jedno słowo. Lyra? To naprawdę ja, spojrzała w górę na niego, czując się wyjątkowo niska, zmarszczyła brwi. Nie jesteś na mnie zły, prawda? Jesteś jednorożcem, powiedział tępo. Naprawdę jestem człowiekiem i jestem twoją córką, ale przybyłam tutaj z Equestrii. To wszystko prawda, to, o czym opowiadałem Chlo. Przez większość życia byłem jednorożcem. Nieśmiało przejechała kopytem po podłodze. Przepraszam, okłamałam was. Jesteś na mnie zły? Uklęknął przed nią. Czy ty jesteś, czy to ty, to wszystko? Spojrzał na zewnątrz. Wciąż padał tam deszcz. Pokręciła głową. Nie, moja magia tego nie umie. Nie zrobiłabym tego. Chcę po prostu być człowiekiem. Umiesz używać magii? No tak, ale jęknęła wyczerpana. Teraz to nieważne. Chodzi o Discorda. Znów zaczęła mówić bezładnie i pospiesznie. Podążył tu za mną, żeby znaleźć wszystkich ludzi, którzy jeszcze żyją. To dlatego spuścił czekoladowy deszcz i dlatego zamienił mnie z powrotem w... Ojciec jej przerwał. Kto? Zupełnie cię nie rozumiem. Ale coś jej powiedziało, że prawie nie słyszał tego, co mówiła. Widziała, jak on na nią patrzył i to jej przypominało, że jednorożce ponoć były w tym świecie zmyślone. Lyra umilkła. No, wyjaśnienia zajmą trochę czasu. Możesz po prostu chwilę zaczekać. Proszę. Odwróciła się i znów niezgrabnie wspięła się po schodach. Udała się prosto do swojej sypialni i zaczęła przetrząsać szuflady, aż znalazła swój dziennik. Otoczył go blask, zeszła na dół, a dziennik leciał obok niej. Czuła, że podniesienie go wymagało więcej pracy niż kiedyś, ale przynajmniej był w powietrzu. Ojciec siedział w pokoju dziennym, zakrywając czoło ręką. Gdy Lyra przyszła z powrotem, spojrzał na nią wyczerpany. Proszę, oto notatki, które zapisywałem, gdy mieszkałem w Equestrii. Dużo wyczytałem w książkach, ale też zauważyła, że gapił się na dziennik unoszący się przed nim w powietrzu. No dalej, weź. Jak ty to robisz? To tylko podstawowa magia. A, racja. Opuściła wzrok. E, wiem, o jakich rzeczach ty pisujesz, ale magia to naprawdę nic nadzwyczajnego. Większość jednorożców potrafi niewiele więcej. Skinęła w stronę książki. Unosi się w powietrzu. Jak ty to robisz? Lyra przewróciła oczami. Nauczyłam się w wieku siedmiu lat. Mówiłam ci, że to nic nadzwyczajnego.
Używałeś magii, odkąd byłaś w wieku Chlo? Lyra, jak dokładnie doszło do tego, że zmieniłaś się w... Pokazał na nią gestem ręki. Wzięła głęboki oddech. Wtedy, lata temu, kiedy zniknęłam, wciąż nie wiem, jak to się stało, ale zostałam zabrana do Equestrii. To jest ten inny świat, o którym opowiadałem Chlo. Nie wymyślałem żadnej z tych historii. Naprawdę znałem te kucyki. Powoli pokiwał głową. A jeśli chodzi o naukę magii, większość jednorożców zaczyna w jeszcze młodszym wieku. Mnie to po prostu zajęło więcej czasu. Wzruszyła ramionami. Ludzie nawet nie umieją w zasadzie używać magii, więc chyba dlatego tak ciężko mi to przyszło. Do niedawna wcale o tym nie wiedziałam. Z zaciąganiem sięgnął ręką i dotknął okładki starego dziennika. Jakby nie był pewien, czy dłoń przez nią nie przeleci. Następnie zamknął wokół dziennika palce i wziął go od Lyry. Z pewną ulgą wypuściła tom, wokół którego zanikła aura. Podtrzymywanie tego czaru lewitacji było ciężką pracą. Lyra uniosła głowę. A właśnie, gdzie jest Chlo i mama? Kiedy to się zaczęło, Chlo zdążyłem już odprowadzić do szkoły, a co się działo dalej, tego nie wiem. Było zbyt dziwnie. Och! Zdawało się, że jej ojciec powoli powraca do zmysłów. Doskonale, ale Lyra, przede wszystkim muszę wiedzieć, co się dzieje na dworze. Ten deszcz, te puste opony. Chwilami byłem niemal pewien, że widzę, jak znaki drogowe i skrzynki pocztowe ruszają się same. Wiesz coś o tym, prawda? Jest gorzej niż myślałam, mruknęła do siebie. Co jest gorzej? To Discord, duch chaosu. Kiedyś był w Equestrii, ale trafił tu ze mną. A teraz Lyra przyłapała się na tym, że znów mówi zbyt szybko. Dalej mówiła wolniej. W Equestrii doprowadził do tego, że ludzie wyginęli. To było dawno temu. Chyba znów próbuje to zrobić, skłócając ich ze sobą. Wyginęli? Jej ojciec powtórzył słowo, pojmując jego znaczenie. Ale mleko czekoladowe? To chyba jakiś dziwny żart. To jest najgorsze. Takie rzeczy są żartami, według niego. I ten Discord to nie człowiek? Jasne, że nie. Ludzie nie umieliby tego wszystkiego zrobić. Nie umiemy używać magii. Spojrzała na swój róg. Przynajmniej zwykle nie umiemy. A więc przez te wszystkie lata nie wiedziałaś, że jesteś... Pokręciła głową. Moi inni rodzice nigdy mi nie mówili, że byłam człowiekiem. Nie. Spojrzała na dziennik. Ale prowadziłem badania na temat ludzi. W głębi duszy wiedziałam, czym jestem. Tu są moje zapiski. Lyra wskoczyła na kanapę i usiadła obok niego. Spojrzał na nią zaskoczony. Czy jednorożce zwykle tak siedzą? Spytał. Oj, e, zacząłem tak robić, bo widziałem na obrazkach, jak ludzie siedzą w taki sposób. Spojrzała na siebie. Nie jest to tak wygodne, jak pamiętam.
Znów zerknął na dziennik, potem na nią. Chyba masz mi dużo do powiedzenia. Jakieś szesnaście lat, powiedziała Lyra. Ale chyba teraz nie mogę nic innego zrobić. Opowiedziała mu o wielkiej gali Grand Galopu, często robiąc przerwy, by wyjaśnić, co to było, jak wyglądał Canterlot. O Discordzie opowiedziała tak szczegółowo, jak tylko mogła. Oczywiście w relację na temat Discorda przyćmiło odkrycie, że ona sama była człowiekiem. Nie mogła się obwiniać za to, że wolała wymazać z pamięci wszystko na temat ich wyginięcia. Księżniczka Celestia wysłała mnie z powrotem do tego świata zaledwie parę miesięcy temu. Od tamtej pory byłam człowiekiem, to znaczy aż do teraz, powiedziała. Jej ojciec był już chyba nieco spokojniejszy. Uśmiechnął się, ale jakoś dziwnie i niepewnie. Nigdy bym nie wpadł na to, że to właśnie ci się stało, gdy zniknęłaś. Myśleliśmy, że nie żyjesz. To się wydawało najbardziej prawdopodobne. No, tak, nigdy nie udało mi się odkryć, jak to się stało. Chyba po prostu się stało. Magia, być może. I to w naszym własnym domu, mruknął. Trochę tego za dużo, ale jesteś tutaj, jesteś jednorożcem, westchnął. Nie mam wyboru, muszę ci uwierzyć. Jedyny człowiek, któremu powiedziałem, to Audrey, a ona uznała po prostu, że jestem wariatką. Wtedy nie miałem żadnych dowodów. Znowu spojrzał na dziennik i odwrócił go w rękach. Oprawa była w starym stylu, okładka była twarda, a kartki były z grubego pergaminu. Dziennik był podobniejszy do książki ekwestriańskiej niż ludzkiej. Teraz Lyra umiałaby już wskazać, czym one się różniły między sobą. Ojciec otworzył go i zaczął powoli przeglądać, czytając uważnie notatki nabazgrane na marginesach między rysunkami. To są wszystkie te badania, które poczyniła na temat ludzi. Znalazłam w bibliotece parę książek. Mój adoptowany tata był tam głównym bibliotekarzem. Lyra zaglądała mu przez ramię. Te pochodzą z okresu, kiedy mieszkałam w Ponyville z Bonbon. Spojrzał znad książki. Z kim? To moja współlokatorka. Była kucykiem ziemnym. Nie podobało jej się zbytnio, że ciągle gadałam o ludziach. Patrzyła, jak przerzucił jeszcze kilka kartek. Zatrzymał się przy zgrubnym szkicu przedstawiającym miejską ulicę. To wygląda jak przedmieścia. Skąd o tym wiedziałaś? Te tutaj oparłam na moich snach. Miast takie jak Filadelfia. Nie było w książkach, bo ludzie z Equestrii nie osiągnęli tak wysokiego poziomu. Ale i tak wiedziałam o tym świecie, powiedziała. Pewnie przypomina mi się okres, kiedy tutaj mieszkałam, chociaż to było tak dawno temu. To doprawdy ciekawe. Przejrzał kilka dalszych rysunków. Lyra zauważyła, że deszcz przestał już bić w okna. Chyba masz obsesję na punkcie dłoni.
Spojrzała ze smutkiem w dół. Tak, ty pewnie nie zrozumiesz, bo zawsze je miałeś, ale to właśnie było najlepsze w zostaniu człowiekiem. Od tamtej pory miałem własne palce, mogłam grać na lirze tak, jak należało. Wynaleźli ją Grecy, prawda? Nasi przodkowie, uśmiechnęła się. Zawsze chciałam po prostu być człowiekiem i nim zostałam, przynajmniej na parę miesięcy. Uważnie studiował jej zapiski. Lyra, Equestria wyraźnie nie jest częścią tego świata. Nie, oczywiście, że nie, przechyliła głowę, patrząc na niego dziwnie. Widziałaś o istnieniu Grecji? No, dziwna sprawa. Wiele z krajów, o których czytałam, była taka sama jak tu. Nie zdawałam sobie z tego sprawy, dopóki nie trafiłam tutaj, więc było już za późno, żeby spytać księżniczkę Celestię. Tu zamilkła. Nie rozumiem tego, po prostu tak jest. Kiwnął głową i z powrotem spojrzał na jej dziennik. Zauważyła, którą stronę czytał. Był to bardzo szczegółowy szkic pary dłoni, po jednej na obu sąsiednich kartkach. Wtedy właśnie zaczęłam robić zapiski za pomocą dłoni. Widzisz, jak mi się pismo poprawiło? I łatwiej było rysować detale. Okazało się, że łatwiej mi nawet się posługiwać piórem trzymanym w rękach, niż za pomocą magii. Dziwnie podniecające było dzielić się tym wszystkim z człowiekiem i to jeszcze z jej ojcem. To wtedy stałeś się człowiekiem, powiedział. No nie, to było trochę później, wbiła wzrok w sufit. Trochę poeksperymentowałem z magią. Spojrzał wprost na nią. Co masz na myśli? Mówiłam ci, dłonie były wtedy czymś całkiem ekscytującym. Zresztą nadal są. Więc co zrobiłaś? Uniknęła jego wzroku. Wolałabym nie mówić. Zamknął dziennik i odłożył na bok. Przez chwilę wyglądał przez okno na tyły domu. Wiesz, chyba już się uspokaja. Co? Lyra uniosła głowę. To nie może być prawda. Discord nie zniknąłby tak po prostu. Ale nadal jesteś jednorożcem. Wstała i potruchtała do okna, po czym spojrzała na podwórze z tyłu domu. Było niepokojąco cicho. Nie wiem, czemu to nagle ustało. Wydaje mi się, że może... Wciągnęła z przestrachu powietrze. Co? O co chodzi? Discord mówił coś, że kieruje się do większego miasta. Może nie miał na myśli Filadelfii. Czy są tutaj jakieś pokaźniejsze miasta? Filadelfia to naprawdę nie jest aż tak duże miasto. Mógł się udać gdziekolwiek, do Nowego Jorku czy do Waszyngtonu. Przez dłuższą chwilę siedział bez ruchu, z głową w dłoniach. Lyra pochyliła się do przodu, ale nie powiedziała nic, bo i co mogła powiedzieć? Jeśli Discord jest tak niebezpieczny, jak mówisz... Owszem, jest, powiedziała Lyra. Mówiłam ci, raz już doprowadził nas do wyginięcia. Tak, ale ty byłaś w Equestrii, wiesz o nim więcej niż ktokolwiek inny. Przez chwilę się zastanawiał, po czym spytał. Mówiłaś chyba, że rok temu się uwolnił? Tak, ale zajęły się tym Twilight i jej przyjaciółki. Wykorzystały elementy harmonii, wyjaśniła Lyra.
Czy Chlo opowiadała ci kiedykolwiek o Nightmare Moon? Coś tam słyszałem. Wtedy właśnie było tak samo. Kiwnął głową w zamyśleniu. Jak wy dokładnie używacie tych elementów? Ale że niby ja? Nie, ja nie, Lyra westchnęła. Elementy harmonii to jedyna rzecz, która go może powstrzymać, a one używane były tylko przez Twilight i jej przyjaciółki. Ja nie miałem z tym nigdy nic wspólnego, byłam tylko zwykłym jednorożcem. Większość z nas nigdy niczego takiego nie musiała robić. A więc te artefakty to jedyna moc, która go może powstrzymać. Zamyślił się. Często tak bywa w opowieściach i takie przedmioty mogą wykorzystać tylko szczególni bohaterowie. To nie jest jedna z twoich książek, to jest prawdziwe życie, powiedziała Lyra. Chociaż w tym przypadku jest akurat tak, jak mówisz, przyznała. I tu mamy problem. Jak rozumiem, nie ma innego sposobu, by z nim walczyć. Jeśli masz na myśli wykorzystanie ludzkiej broni, to najgorsze, co moglibyśmy zrobić. Ludzie nie mogą po prostu wziąć wszystkich tych armii i ich mu podarować. Ale prawdopodobnie do tego właśnie niedługo dojdzie. Co masz na myśli? On jest zagrożeniem. Jak inaczej moglibyśmy sobie z nim poradzić? Mówisz, że to zły pomysł, ale tego, co ty wiesz, nikt nie wie. Lyra westchnęła. Tak, ale wiem to, że ludzie nie mogą go powstrzymać. Jedynie czynimy go potężniejszym. Nie trzeba było już nic więcej mówić. Najgorsze było to, że Lyra wiedziała, iż Discord miał rację. To jej powrót do ludzkiego świata spowodował, że i on się tu dostał. To właściwie była tylko jej wina. Telewizor włączył się, ojciec podniósł pilota i przełączył na wiadomości. Na środku ulicy zalanej mlekiem reporter stał przed tym, co pozostało ze stojącego tam budynku. Ściany zniknęły, a pokoje w środku stały nadal nienaruszone. Spojrzała w dół na swój naszyjnik. W głowie tkwił jej ten ostatni dzień w Canterlocie. Jej róg rozbłysk podniosła naszyjnik pod zaciekawionym spojrzeniem taty. Magia go interesowała. To było zrozumiałe. Pisał o niej od lat, ale aż do dzisiaj ani razu jej nie widział. Nagle Lyra poczuła coś dziwnego. Wydała cichy okrzyk zaskoczenia, a naszyjnik upadł z powrotem. Co się stało? Spytał ojciec. Nie jestem pewna, przyznała. To się nigdy wcześniej nie stało. Kopytem delikatnie trąciła naszyjnik, ale wydawał się on teraz nieszkodliwy. Zawsze to miałeś na sobie. Skąd on się wziął? Spytał ojciec. Ten łańcuszek zdaje się być trochę za duży jak na kucyka. Pokręciła głową. Dostałam od księżniczki tuż po tym, jak zamieniła mnie w człowieka. Księżniczka Celestia, zaczynał rozumieć, ale było jasne, że aż do teraz rzadko kiedy zastanawiał się poważnie nad opowieściami Lyry. Najpotężniejszy jednorożec w Equestrii, a także i władczyni.
Lyra przekrzywiła głowę. No, nie do końca jednorożec. Ona ma też skrzydła, jest mniej więcej twojego wzrostu. A poza tym ma tysiące lat. Lyra schyliła się, by dokładnie obejrzeć naszyjnik. To uczucie, kiedy go podniosła w swoim kierunku. Nie zdarzyło się to, kiedy zdjęła go po raz pierwszy, ale... Naprawdę rozmawiałeś z jednorożcem, który miał ponad tysiąc lat, stwierdził ojciec w zadumie. No tak, władcy ludzi nie żyją chyba tak długo. Znów zaśmiał się w ten drżący, nerwowy sposób. Tutaj sprawy mają się inaczej, ale jak mówiłem, ozdoba dana ci przez potężną, czarodziejską istotę. To na pewno nie jest zwykły podarunek. Co ty mówisz? Lyra spojrzała w górę na niego. Prawda, nigdy wcześniej nie używałam na nim magii, ale w Equestrii tak nie bywa. Tam nie ma wszędzie zaczarowanych przedmiotów, tak jak w twoich książkach. Z wahaniem zaczęła wkładać naszyjnik z powrotem, by lepiej go obejrzeć. Zresztą nie jestem nawet pewna, co on miałby.